Cześć, to Ania ze Szkoły Księgowości, a dzisiejszy nasz temat to rezerwy, czyli jak je rozliczać w księgach rachunkowych. Zacznijmy od tego, czym w ogóle taka rezerwa jest. Przez rezerwę rozumie się zobowiązania jednostki, których termin wymagalności lub kwota nie są pewne, ale sam fakt tego, że to zobowiązanie powstanie w przyszłości, jest prawdopodobne albo wręcz pewne. Czyli można powiedzieć, że to takie właśnie ułomne zobowiązania, czyli wiemy, że będą, wynikają już ze zdarzeń, które teraz miały miejsce, pojawią się w przyszłości, tylko nie wiemy jeszcze na 100% na jaką kwotę i kiedy się pojawią. Rezerwy tworzymy, jeśli na jednostce ciąży obowiązek albo prawny, albo zwyczajowy, że takie zobowiązania będzie musiała zapłacić, który wynika ze zdarzeń przeszłych. Czy to nie jest tak, że my tworzymy rezerwę, bo myślimy, no może w przyszłości pojawi się takie zdarzenie, które spowoduje, że będziemy musieli zapłacić. To musi wynikać już z tych zdarzeń, które miały miejsce, tyle, że z tych zdarzeń, można powiedzieć bieżących, pojawi się obowiązek zapłaty w przyszłości. Istnieje prawdopodobieństwo wypływu korzyści ekonomicznych, czyli że będziemy musieli po prostu zapłacić i możliwe jest wiarygodne oszacowanie tego obowiązku. Czyli nie tworzymy rezerw z jakimiś zdarzeniami, które być może w przyszłości się pojawią i być może z tych zdarzeń w przyszłości pojawi się nasz obowiązek. Do tego rezerw nie tworzymy. A jakie mamy przykładowe rezerwy, które tworzymy? No na przykład rezerwy na odprawy pracownicze, takie emerytalne, czyli zatrudniamy jakiegoś pracownika, mamy obowiązek wypłaty mu odprawy emerytalnej, kiedy będzie przechodził w przyszłości na emeryturę, więc może być proporcjonalnie do tego czasu, gdy u nas pracuje, tworzymy taką rezerwę. Rezerwy na naprawy gwarancyjne. Sprzedajemy jakieś towary, dajemy gwarancję, może się pojawić, że jakaś tam będzie wada, tworzymy w związku z tym rezerwę. Rezerwy na odszkodowania umowne. Na przykład mamy zapisane takie odszkodowania w umowach, że jeśli się opóźnimy, to będziemy musieli zapłacić, opóźniamy się, tworzymy rezerwę. Rezerwy z tytułu udzielonych poręczeń, czyli poręczyliśmy komuś na przykład pożyczkę i tworzymy sobie, no, w momencie, gdy widzimy, że ten ktoś, komu poręczyliśmy tą pożyczkę, no nie do końca jest w dobrej sytuacji finansowej, czy istnieje ryzyko, że będziemy my musieli tą pożyczkę spłacić. Wówczas tworzymy taką rezerwę. Z tytułu operacji kredytowych, z tytułu skutków toczącego się procesu, czyli być może w wyniku tego procesu, bo coś tam wcześniej na przykład nie zrobiliśmy zgodnie z umową i może się okazać, że będziemy musieli zapłacić, będziemy musieli pokryć też koszty postępowania sądowego, więc tworzymy w związku z tym rezerwę związane z restrukturyzacją. To są właśnie takie przykłady, które powodują, że musimy się zastanowić, czy trzeba utworzyć taką rezerwę. W rachunkowości mamy rezerwy i bierne rozliczenia międzyokresowe kosztów. No i jak to w życiu bywa, często trudno je rozróżnić. Czym one się naprawdę różnią? Rezerwy stanowią zabezpieczenie jednostki przed skutkami ryzyka gospodarczego. Ich celem jest urealnienie zadłużenia, a podstawą ich tworzenia zasada ostrożności, jedna z podstawowych zasad rachunkowości. Z reguły nie mają wpływu na koszt wytworzenia produktów i są one ustalane w drodze szacunków. Bierne rozliczenia międzyokresowe kosztów to są takie koszty, można powiedzieć, rozliczenia w czasie, czyli na przykład nie dostaliśmy faktury, tak, mamy niewypłacone jakieś rzeczy dotyczące pracowników. Właśnie takim typowym przykładem to są właśnie rezerwy na odprawę emerytalną. One dotyczą już tego okresu, w którym ten pracownik u nas przepracował, czyli są rozliczeniami międzyokresowymi kosztów biernymi, chociaż to może być mylące, bo w bilansie pokazywane są jako rezerwy, czyli tak dotyczy to właśnie tych emerytalnych, tak? Czy pracowniczych ogółem. Ale takie bierne rozliczenia międzyokresowe kosztów na przykład mogą się pojawić, gdy my wiemy, że nie dostaliśmy jakiejś faktury, która jest kosztem wytworzenia produktu i właśnie księgujemy bierne rozliczenia międzyokresowe kosztów. Więc można powiedzieć, że trochę na wyczucie trzeba rozróżniać rezerwy od biernych rozliczeń międzyokresowych kosztów i wziąć sobie tą poprawkę, że niektóre bierne rozliczenia kosztów, mimo że de facto są właśnie RMK, to w bilansie pokazywane są i tak jako rezerwy. No dobrze, to czy wszystkie jednostki muszą tworzyć rezerwy? Nie wszystkie. Mogą odstąpić od tworzenia rezerw jednostki mikro i małe, ale znowu z wyjątkami, czyli wyjątkami będą spółki kapitałowe, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, prosta spółka akcyjna czy akcyjna, spółki komandytowo-akcyjne, jawne, komandytowe, których wszystkimi wspólnikami ponoszącymi nieograniczoną odpowiedzialność są inne spółki kapitałowe, spółki komandytowo-akcyjne lub spółki o podobnej formie prawnej z innych państw. Czyli na przykład komplementariuszem w spółce komandytowej będzie spółka z o.o., to spółka komandytowa nie będzie mogła skorzystać z uproszczenia odstąpienia od tworzenia rezerw. I na koniec jeszcze jedna rzecz. Utworzyliśmy tą rezerwę na jakieś zobowiązania w przyszłości. Czym się różni rozwiązanie rezerwy od wykorzystania rezerwy? Rozwiązanie rezerwy jest wtedy, gdy w przyszłości okazuje się, że jednak nie musimy zapłacić, czyli nie doszło do powstania tego zobowiązania. Jakby te przesłanki tworzenia rezerwy, można powiedzieć, się wyczerpały, nie ma ich, jakby stan aktualny powoduje, że tak naprawdę to zobowiązanie nie powstanie. Natomiast wykorzystanie rezerwy jest wtedy, kiedy w przyszłości doszło do powstania już zobowiązania I my, można powiedzieć, już nie tworzymy, nie wrzucamy tego zobowiązania w koszty, tylko z rezerw wykorzystujemy tą część, która powstała, czyli to zobowiązanie jest księgowane w korespondencji już z kontem rezerwy. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, zasubskrybuj. Na tym kanale czekają dla Ciebie kolejne praktyczne materiały.